Cześć kochani, tu Agnieszka, zapraszam Was dzisiaj na mikrotest, dosłownie mikro, e, nowej palety Bronze and Shine Power e, z Tune we współpracy z Aleandrą. Słuchajcie, tak stwierdziłam, że zrobimy taki właśnie szybki teścik, jeszcze tej palety nie nakładałam na twarz i bardzo jestem ciekawa. To jest paleta, która wyszła całkiem niedawno. Jak wiecie, marka Tune to jest no, jedna z moich ulubionych marek makijażowych, bo mają bardzo fajne kosmetyki, u mnie się świetnie sprawdzają w większości, dlatego jestem fanką po prostu. I jak tylko ta paleta się pojawiła w dniu premiery, właśnie ją zamówiłam, nie wiedząc o niej praktycznie <laughs> nic, tylko wiedząc tyle, że w środku mamy bronzer i rozświetlacz. A jako że ja już mam bronzery Tune i mam e, rozświetlacze, z których jeden, no właściwie dwa, które mam, to są moi ulubieńcy wszechczasów, jeżeli chodzi o wykończenie, to stwierdziłam, że zaryzykuję tak naprawdę nie, nie mając większych informacji, nie widząc jakichś swatchy i tak dalej, i zamówię tą paletę. I tak, tak jak ja jestem fanką raczej chłodnych bronzerów e, i raczej szampańskich rozświetlaczy, no to troszeczkę się zdziwiłam, bo tutaj mamy rozświetlacz, który jest opisywany jako ciepły i bronzer, który też jest opisywany jako ciepły. Więc dlatego stwierdziłam, że zobaczymy, co to będzie, zrobię to z Wami i no właśnie, takie pierwsze wrażenia. Czy ja będę zadowolona <laughs> z tego, czy nie będę. Także dzisiaj będzie właśnie test tej palety rozświetla, rozświetlacza i bronzera nowości od Tune. Jeżeli jesteście ciekawe, jak to wyjdzie, a szybko się dowiemy, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, zostawiajcie kciuka w górę, możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i śledzić mnie na Instagramie, jeżeli jeszcze mnie tam nie śledzicie. Słuchajcie, zaczynamy! I tu tak naprawdę niewiele się wydarzy, no bo co, biorę pędzel w dłoń i, i jedziemy z bronzerem. Zobaczymy, to ma być bronzer ocieplający, pewnie do cieplejszych cer konturujący i on generalnie jest matowy, wydaje mi się tak, ja go sobie macnęłam już tak na palec, wydaje mi się, że kolor może być dosyć ciekawy i nietypowy, no ale zobaczymy, jak to się zgra wszystko z moją karnacją. Może być ciekawie, na pewno jakieś testy czy filmy z tymi produktami, z tym produktem pojawią się też na innych kanałach, także będziecie sobie mogły po prostu porównać z innymi osobami o innym odcieniu karnacji, innej temperaturze skóry i tak dalej, jak to um, się prezentuje na różnych cerach. Także tak, mamy tutaj pędzel Hakuro H piętnaście i to jest mój ulubiony pędzel właśnie brązerowy. I jedziemy delikatnie, przyklepuję w tej palecie ten bronzer. Widzę, że troszeczkę się pyli, ale tak w granicach normy. W ogóle mamy tutaj też lusterko, jak byście chciały wiedzieć. Super opcja, bo zazwyczaj w bronzerach i rozświetlaczach są albo mikro lusterka, no bo produkty są mikro, a tutaj mamy dużą gramaturę, bo tutaj jest, zaraz Wam powiem, dziesięć razy dwa gramy. Dużą gramaturę i do tego właśnie duże lusterko. Dobra, trochę się boję pierwszego dotknięcia, ale zaczynamy.
Czy to będzie bardzo ciepłe, czy to będzie znośne? Wydaje mi się, że to jest bardzo ciepłe, ale jasne. W sensie ciepły odcień bronzera, ale jasny. Ciepły, <laughs> jasny. No nie wiem. Spróbuję ocieplić nim troszeczkę twarz po prostu i przejechać sobie tak, wiecie, kolczyki mi trochę przeszkadzają. W tych miejscach, w których zwykle to robię. I zobaczymy, czy moja karnacja zrobi się cieplejsza, czy się po prostu bardziej przyżółcę. Mam obawy o to drugie jednak. No bo jednak ym, przy moim typie urody to taka kolorystyka może nie jest najszczęśliwsza. Wy to na pewno już widzicie. Ja jeszcze nie do końca jestem w stanie powiedzieć, co powstało w tym moim sztucznym świetle. I jedziemy z drugą stroną. Wydaje mi się, że jednak troszkę jest dla mnie ten odcień za żółty. No właśnie, ja robię to tak konturując twarz. W sensie miałam ją ocieplić, a tak troszkę bardziej jest skonturowana niż ocieplana. No bo to jest taki mój sposób na makijaż właśnie, ale zobaczymy po prostu, jak to się sprawdzi dla mnie. Czy będzie git, czy będzie to wyglądało dziwnie. No rzeczywiście to jest ciepłe, ale wydaje mi się, że całkiem niezłe. Jak na razie mamy tylko bronzer. Wydaje mi się, że troszkę jest za ciepły do mojej cery. Natomiast mam wrażenie, że dla mnie na lato może być z kolei, jakbym była opalona, za jasny ten bronzer. Generalnie dziwny kolor, powiem tak. Dziwny i zdziwiło mnie, zdziwił mnie ten wybór, bo takie ciepłe palety do twarzy czy do oczu, raczej właściwie do twarzy, bardziej kojarzą mi się, teraz sobie tak rozcieram, widzicie, delikatnie, bardziej kojarzą mi się z e, tym, że wychodzą w lecie, a nie no prawie na zimę już. Natomiast no nie wiem, jak to technicznie wyglądało u dziewczyn, czy może planowały premierę wcześniej, a, a wyszło tak jak wyszło, czy, czy rzeczywiście jest to efekt zamierzony. Tym bardziej mnie to dziwi, ja może nie śledzę Aleandry e, regularnie na YouTubie, natomiast swego czasu pamiętam bardzo fajny jej filmik o chyba neutralnych paletach czy chłodnych paletach ym, i z tego co kojarzę, to ona gustowała właśnie w takich bardziej neutralnych i chłodniejszych tonach, więc tym bardziej mnie to dziwi, ale może się coś zmieniło, wiecie, no nie śledzę dokładnie, więc nie wiem, może powinnam śledzić <laughs> bardziej. Okej, mamy coś takiego.
Powiedzmy, że wolę Cool Composer z Tune, jeżeli chodzi o kolor. No, tamten jest zdecydowanie chłodny, ale jest zdecydowanie bardziej mój i rzeczywiście, wiecie co, ostatnio, znaczy ostatnio, jakiś czas temu słyszałam taki komentarz jednej z naszych głównych urodowych youtuberek, że mm, ten bronzer no taki jest średni, bo po prostu wygląda jak cień kości policzkowej na twarzy. <laughs> No, generalnie makijaż bronzerem właśnie powinien takie wrażenie sprawiać. Bardzo mnie ten komentarz zdziwił, no bo to ma nas tak jakby, wiecie, modelować, a nie żeby było widać, że to jest bronzer po prostu nałożony na twarz, prawda? Także no ja jestem zdania, że jednak takie produkty powinny po prostu twarz modelować w jakiś tam sposób. Okej, wygląda to tak. Wydaje mi się, że kolor y, nie do końca się u mnie sprawdził. Może w ten sposób, natomiast do formuły nie mam żadnych zastrzeżeń. Widziałyście, że rozcierałam sobie jeszcze tak dłońmi bardzo delikatnie. Ja tak zawsze robię, żeby to rzeczywiście się fajnie spoiło z karnacją i dobrze roztarło. Natomiast bezproblemowy jest według mnie ten bronzer. Praca z nim jest bezproblemowa. Tak jakby widzicie, nie robi plam. No jedyne co, to to, że kolor nie jest do końca mój. Teraz zobaczymy rozświetlacz. I jeżeli chodzi o rozświetlacz, w ogóle pokażę Wam ten bronzer na mojej skórze, bo Wam nie pokazałam, nie zrobiłam swatchy. I pokażę Wam też rozświetlacz. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, widzicie, bronzer jest taki żółtawy na mnie, a rozświetlacz jest właśnie taki złoty też z lekko pomarańczowymi tonami, więc zobaczmy teraz rozświetlacz, jak na jasnej karnacji się um, sprawdzi, czy nie będzie za ciemny, czy nie będzie za mocny. Widzicie, jaką on ma moc? On ma taką moc, ten rozświetlacz. No to jest power, hiper power po <laughs> prostu. Ale przekonajmy się, co się wydarzy. No jest mocny, ale mam wrażenie, że daje ten taflowy, piękny efekt co dwa poprzednie, niewspółpracowe, czyli Glow Must Go On, no i mój ulubieniec Wet Light. Ja nakładam rozświetlacz zawsze palcem, po prostu i rozcieram. Właśnie te z Tune są y, najlepsze, że tak powiem, do użytku w ten sposób dla mnie. No i co? Jest glow, jest bardzo subtelny glow, ale znowu wydaje mi się, że jednak troszkę dla mnie za żółty. Hmm. Chyba nie jest to moja kolorystyka niestety. Dam go jeszcze tutaj nad ustami. Natomiast on by się mógł fajnie sprawdzić dla mnie jako cień po prostu. Także tak to wygląda. Hmm.
Zobaczmy jeszcze ten rozświetlacz na ręce. Ja go rozetrę w taki sposób, żeby było widać, jak on robi glow. Widzicie? Tutaj jest. Czyli jednak jest dosyć ciemny dla mojej skóry. Dosyć ciemny. I nie wiem, czy na twarzy zrobił mi to samo, że jest widoczny tak na wprost, czy nie, bo patrzę w podgląd cały <laughs> czas tutaj, żeby to obczaić, ale nie widzę tego za bardzo. Wiecie co, musiałam iść do naturalnego światła i to sprawdzić i teraz dopiero mogę wysnuć jakieś wnioski. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, to on nie ma bazy kolorystycznej, tylko to jest rzeczywiście złoty błysk. To jest złoto nie bardzo żółte, ale jednak ciepłe złoto. Ja bym powiedziała tak, przynajmniej na mnie, bo oczywiście na kimś z ciepłą, ciemną karnacją no nie będzie takiego efektu. Natomiast y, bronzer to jest jasny, ale ciepły bronzer. Ciekawy jest, natomiast ja widzę, że po prostu w tym momencie boki mojej twarzy są za żółte i no musiałabym, nie wiem, bardziej żółty podkład dać, puder, albo nie wiem, zajechać sobie właśnie tym bronzerem jeszcze tutaj więcej czoła, tutaj wszędzie, żeby to się jakoś scaliło. Zobaczymy. Jak na razie, jeżeli chodzi o samą pracę z tymi produktami, to no jest bezbłędna moim zdaniem. To jest bardzo, bardzo dobra jakość. Bardzo dobra jakość produktów, jak zawsze zresztą w Tune. Natomiast no efekt no niestety nie jest dla mnie, po prostu. Także paleta jest spoko i polecam Wam zajrzeć na inne kanały, czy na Instagram właśnie Tune, żeby zobaczyć po prostu, jak prezentuje się na innych karnacjach. Ja jeszcze będę próbowała się może dogadać z tą paletą w którymś momencie, tak sama, wiecie, nie przed kamerą, i a nuż coś ciekawego z tego wycisnę. Natomiast na chwilę obecną, no niestety nie jest to produkt dla mnie, według mnie. Dajcie znać, co Wy sądzicie, bo może wiecie, może ja patrzę na to inaczej, może dlatego, że jestem przyzwyczajona do jednak tych chłodnych em, konturowań i tak dalej. Dajcie mi znać, co sądzicie po prostu. Jeżeli chodzi o pozostały makijaż, który mam, tak jakby przez cały ten film, bo tylko tego mi brakowało, to film z tym makijażem, nie wiem, czy już możecie zobaczyć na kanale. Tak, już możecie zobaczyć na kanale. To jest test e, kolorówki Mizon, koreańskiej marki, którą znamy z bardzo dobrej pielęgnacji, także na tamten film Was też zapraszam i dziękuję za obejrzenie tego testu. Piszcie koniecznie, co sądzicie, czy ta kolorystyka rzeczywiście nie siedzi tak, jak mi się wydaje dla mnie, czy, czy po prostu jestem, wiecie, jakoś uwrażliwiona za bardzo na ciepłe tony. Piszcie koniecznie w komentarzach. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Właśnie, że dowiedziałyście się, jak z jasną, chłodniejszą karnacją zgrywa się ta paleta, czy się zgrywa, czy się nie zgrywa. Jeżeli Wam się podobało, kciuk w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!